A czy jeśli ustawię sobie... <clears throat> Gdzie to jest? Jest to? Flaming Strike. To czy używając Flaming Strike'a ten ogień zostanie mi na broni? Nie. To jest po prostu żygnięcie ogniem i tyle. Czyli pizdą. Czyli dalej śmietnik. Falanga. Czy moja falanga... Jak ja zrobię falangę... A, nie zrobiłem, nie? Jak ja zrobię falangę, to ona będzie 3 razy więcej ataków miała? Nie, są 4 kulki. Come on. No need. A czy jak zrobię Chilling Mist, to mi to zostanie na broni? Jest mist i zostaje buff na broni lodowy. Okej. To możemy tak zostawić. A czy jeśli zrobię w takim razie na tym drugim, na Mantis Blade'zie to i mamy po pierwsze ten atak, po drugie ten atak i mamy obie bronie zbuffowane teraz, ale to jest już takie mega tryhardowe. Dobra, wydamy levela. More strength, please. I idziemy pod jedyneczkę. Tylko oczywiście, zanim pójdziemy na jedyneczkę, trzeba się zbufić. Standardowo. I standardowo makro się psuje. Nie wiem, czy to dlatego, że program się usypia, bo dawno nie używałem, czy co? <clears throat> Czy da się jakoś zmienić na przykład jego prędkość usypiania? Bo za każdym razem muszę combo, muszę makro dwa razy wyłączyć, żeby poszło całe. Za pierwszym razem się włącza, zrobi jakieś tam 3 kroki makra, a później przestanie. Dobra, miałem iść po krabę. Teraz sobie przypomniałem. I hops. Mam nadzieję, że nie umrę w tym dungeonie, jak tam będziemy. Bo będę musiał się znowu buffować. <laughs> Fajnie by było, jakby się okazało, że <clears throat> tak zbufowali te prędkości bufowania. <gasps> Uff, za wysoko. Że na przykład po prostu klikasz i od razu masz buffa. Animacja jest plus, nie wiem, 1000% prędkości. Czy on sam swoich kolegów jebnął? A nie, to moje glintstone'y, moje mieczyki, okej. Ale mało damage zrobiło w zasadzie. Dobra, to zaraża hifem. Więc w pewnym momencie mój konik powie nope i będzie trzeba z niego zejść. Dlatego podejdźmy jak najbliżej tego wejścia. Dobra, chuj, nie weszło. Biegnij, Paweł, biegnij! Dobra. Ała! Nie mam kluczy mieczy? O kurwa. Myślałem, że mam ich dużo. O. No nic, to na razie sobie ten dungeon... Kurwa, ptaku. To nie ptak. Na razie sobie ten dungeon w takim razie podarujemy. Szkoda. Nie mogę mapy otworzyć, bo mnie coś kurwa goni. Czy to już koniec agro? Nie. On jest ciągle zatruty. Ja pierdolę. Koniku, nie umieraj. Dobra, chyba łatwiej będzie... Czekaj, żeby on umarł. Krzeszę go i nie będzie miał poisona wtedy. O Jezus Maria.
Dobra. Kolejny boss, na jakiego możemy iść w takim razie, to jest chyba Ezekiel? Ten pieprzony smok, który generalnie jest dość trudny, tak normalnie bez moda, więc boję się, jak bardzo trudny będzie z modem. Tylko tak, mamy parę itemów, które nam mogą pomóc w walce ze wszystkimi smokami, więc sobie chyba je założymy przed walką. Jestem blisko już? Jestem blisko już. Brrr. Między innymi, czy jakiś talizman dawał mi damage przeciwko smokom? Chyba nie. Ale zobaczymy. O nie. Nope. Weapon stamina usage? Nie, nie, nie. To jest Void Enemy. Nie, dobra. Czyli na pewno któryś z armorów mi dawał damage w smoki, ale teraz jest pytanie, który i jak szybko go znajdę. Dragon damage, please. O, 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 Dragon Enemies. To jest to. No dobra, do tego jeszcze możemy założyć to, co zwiększa mi damage przeciwko smokom chyba. Tak mi się wydaje, że tak to działa. Nie wiem, nigdy tego normalnie nie używałem. EZYKES, tak, możliwe, że EZYKES. I tyle. Summon. Ten jest chujowy, bo w ogóle nie wie, co się dzieje. Weźmy sobie. Te są tylko plus 5. Szkielety chciałem wziąć znowu, ale kurde, ja ciągle te szkielety przyzywam. Zobaczymy tego Man Serpenta. Jeszcze go nigdy nie używałem, nie? Może się akurat okaże, że jest dobry. Czekaj, to jeszcze nie tu? Okej, myślałem, że to jest już tu. Czy on jest bardziej dalej? Już go ominąłem. Kurwa, nie wiem. Daj mi przejść. No. Ech. Zazwyczaj się tak dość niechcący na niego wbijam, bo ciągle o nim zapominam. Podniosłem to? Nie. A tym razem jak go szukam, to go nie mogę znaleźć. Chyba go minąłem. <laughs> Czy nie? Czy on jest koło tego? Zaraz za tym pierdolonym wzgórzem. Nie wiem, ale to jest chyba generalnie kościół Smoczej Komunii tutaj, nie? Więc tutaj chyba... O Jezu. Możemy sobie kupić fajne rzeczy jakieś, które się mogą w przyszłości przydać. O! Cookbook. A nie, to jest cookbook, dobra, myślałem, że to jest prayer book i będę mógł sobie jakieś nowe modlitwy kupić. EZYKES, pokaż mapę. Mi się wydawało, że on jest właśnie gdzieś tutaj, ale <laughs> teraz to już zapomniałem, szczerze mówiąc. Mówię, ja się zazwyczaj na niego niechcący nabijam. A nie, czekaj, jak biegnę po ulicy. I on, jak biegniesz po ulicy cały czas, to on po prostu się na ciebie rzuca, bo jesteś dość blisko tego. Dobra, zobaczymy, jakie mogę tu rzeczy kupić. Troszkę w górę i w lewo, gdzieś tutaj. Dobra, to zaraz pójdziemy. Tutaj, dobra. Bo mi przede wszystkim zależy chyba na Rot Breath. To już kupiłem. Dragon Maw, Dragon Claw, Dragon Ice. Lód też brzmi dobrze. Kupimy na pewno Rotten Breath. Kupimy na pewno Dragon Ice. I co jeszcze? Magic Breath brzmi tak meh. No i ogień. We will see. Dobra, w górę i w lewo przy ulicy. Tak właśnie plus minus pamiętałem, że przy ulicy. Hello? Znaczy on nie powinien być tutaj dosłownie? A jest! Boże, ja na niego patrzę i go kurwa nie widzę. O, brawo. <laughs> Hello! Dobra. <clears throat> Pytanie, czy ja chcę zejść z konia, żeby go bić? Pewnie nie powinienem. Bo mnie zabije swoim żygiem. Mam zły talizman na to. Okej, nie robi dużo damage'u. Weźmy ten talizman na... Ja pierdolę. To we mnie? Nie. Moje summony. Jednego summona. Gdzie jest ten talizman? Kurwa, ten! Hej. O Jezu, już śmierdzi. Czy ten... Czy on ma tarczę? Gdzie on jest? O, fita helveta. Okej, nie jest źle. On nie ma tarczy, on ma świecznik. Zejdź na dół! No to jest przejebany atak w normalnej grze. W modzie najwyraźniej nie. Chodź kurwa na dół. Bo dostaniesz piorunem. Okej, pioruny mu kurwa nic nie robią dosłownie. Dobrze wiedzieć. Au, au, au. Mam rota, mam rota, mam rota. Pu, pu, pu. No nie! Ale spokojnie. To wszystko, co zrobiłem tutaj, to w większości był mój błąd. O, o. O nie, zapomniałem, że mu stopy śmierdzą. Ej, ten summon naprawdę się długo trzyma. Znaczy wiem, że ten boss też dużo damage'u nie robi, przynajmniej w tym modzie. Więc to pewnie dlatego. O kurwa, umrzyj w końcu. O nie, Scarlet Rot, okej, zaraz ja umrę. Ba. Ech. On chyba miał być słaby. On dał mi tylko 114 tysięcy. Mamrot, takie wino, tak. Mamrot, to prawda. No dobrze, no umarł Ezykies. Szkoda, że kurwa nie mam tych... Poczekaj, NPC, bo ja ominąłem jednego <clears throat> sprzedawczyka. I ten sprzedawczyk jest dosłownie tutaj. Mam nadzieję, że ten sprzedawczyk będzie miał jakieś dobre kamienie w kształcie miecza. Idę się pomodlić za wasze zgniłe dusze. Good luck, have fun. Dziękuję bardzo, wzajemne. Miłego modlenia. Coś chce mnie chyba zabić. Jakieś śmierdzące bąki spod ziemi wychodzą. Tam jest NPC, a tu jest Alaska. Obca. <gasps> Welcome. Dobra, co ty sprzedajesz? Trzy sztuki. Wow. Okej, on ma śmietnik. On ma śmietnik. I to taki mocny śmietnik. Tu nie ma nic, kurwa, ciekawego dosłownie. Czy u tego wędra na górze byłem? Byłem, bo jest odblokowany. Kurwa, no. Jeszcze sobie jedną rzecz oznaczę, ponieważ skoro już tu jestem, to możemy podejść. A czekaj, a to jest co? Tutaj możemy podejść. <clears throat> Bo niby gdzieś tutaj jest właśnie ten Ash of War, o którym mówiłem na samym początku. Ash of War? Nie, to jest chyba po prostu buff. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak myślałem dotąd, ale teraz zwątpiłem. Czy mi chodzi o buffa? Poczekaj. To jest Ash of War, prawda? To nie jest buff. Kurwa. To jest Ash of War. <clears throat> To jest Poisonous Mist. Kurde! Ja ciągle myślałem, że to będzie po prostu buff na broń. Chyba czy konik jest ciągle chory? Nie jest chory. Tego bossa tutaj zabiliśmy już. Tu są jeszcze Caelid Catacombs. Czy ja w nich byłem kiedykolwiek? Pewnie kiedyś byłem, ale... A, do nich się wchodzi tutaj od dołu. Tak. No dobra. Cofniemy się tutaj. W ogóle słowo katakumby za każdym razem kojarzy mi się identycznie, bo jak ja chodziłem do liceum, to u nas w szkole było takie miejsce, które było zwane katakumbami i z katakumb było wejście na aulę. I w katakumbach był sklepik szkolny. I ja w tym sklepiku przez 3 lata liceum byłem dosłownie tylko raz. Z jednego i jedynego powodu. Nienawidzę pieczarek. A największą specjalnością tego sklepiku była bułka z pieczarkami. Więc tam non-stop jebało pieczarkami po prostu. Za każdym razem jak chciałeś coś kupić w sklepiku szkolnym, to jebało pieczarkami. Dlatego ludzie tacy jak ja, zamiast chodzić do szkolnego sklepiku po jakieś głupoty, to woleli po prostu iść do chaty polskiej, która była <laughs> troszeczkę dalej, albo do Lewiatana, który był za szkołą i tam się obkupić w cokolwiek, co by się chciało. Dobra, jeszcze to, jeszcze to. Musimy iść znowu <laughs> żółwie pozabijać. O, on sobie chodzi po prostu. Dobrze, my idziemy tu naokoło teraz, tak? Miałeś chatę polską? Oczywiście, że tak. Mieliśmy chatę polską. A co takiego <laughs> z chatą polską jest? Nie tak, albo bardzo tak, nie wiem w którą stronę. Ale tak, była chata polska u nas. O nie, piesy, ojej. Myślałem, że to był taki pojedynczy sklep u mnie na osiedlu, bo nigdy przenigdy nie widziałem w innym miejscu. Czuję się oskamowany. <laughs> Nie, była chata polska. Była chata polska. I to był bardzo fajny sklep w zasadzie. Taki malutki, takie coś w stylu żabki takiej dzisiejszej, nie? W tamtych czasach jeszcze aż tyle żabek nie było. Były żabki, ale nie w aż takiej ilości jak teraz są wszędzie po prostu, nie? Ale to był tego sklepu, tego typu właśnie malutki sklep. Teraz jest tam żabka, o widzisz. Ja w sumie nawet nie wiem, co jest w tym miejscu, gdzie była nasza chata polska, bo naszej chaty polskiej też już tam nie ma. Ale ja pamiętam właśnie, że do chaty polskiej chodziłem głównie po tymbarka jabłkomiętę i drożdżówę, albo pizzerkę. To tak zamiennie. Czasem była drożdżówa plus tymbark, czasem była pizzerka plus tymbark. Dobra. No to go. Nie pamiętam, co to mnie tu może czekać.
Okej, jest bagno, czyli może mnie czekać tutaj rak, więc sobie przebiegniemy. Ale tego kwiatka chcę jeszcze. Kurka, okej. I teraz to bym musiał ósemki jakieś i dziewiątki. Bo jak znajdę ósemki i dziewiątki, to już będę mógł robić wszystko. Będę mógł sobie jednego summona zrobić na plus 10. O shit. Okej. Dobra, nie nabija mi się jakoś mocno ten Scarlet Rot, więc czuję się dość bezpieczny tutaj. Okej. Ghost, o Jezu. Tym pewnie będzie szybciej się nabijać. Skąd ty mnie napierdalasz? Z góry. No zobaczymy, czy tu jest jakaś niewidzialna ściana. Nie, nie ma. Spear of the Church. Tu też wszędzie śmierdzi. Są drzwi, ale są zamknięte. Czy ja gdzieś ominąłem? Musiałem gdzieś ominąć. Wajchę, dźwignię. Pytanie, kurwa, gdzie? W którym miejscu? Pewnie w którymś z nich... Ała. W którym przebiegałem na chama, żeby nie dostać poisona ani rota. Dobra, na szczęście mam dość fajny... Ty wypierdalaj, co? Mam dość fajny regen. Za tobą nie ma przejścia, nie? Nie. Tutaj niewidzialna ściana? Nope. Co tu mnie... Halo? O! Marionetka! Summon nowy. Marionetka. Interesting. Aż sobie zaraz zobaczę, co to robi. Marionet, marionet. To będzie jako co? Marionette? Marionette. A! Summonuje 5 marionetek. To są ci kolesie malutcy, co mają wiele rąk, tak? Czy to nie jest to? Bo jeśli tak i jest ich 5, o kurwa panie. Jakbym dostał 5 marionetek, które strzelają łukami. Nie no, kurwa, gdzie jest to? Gdzie jest ta dźwignia? Tu jest już wyjście. Czy tu są niewidzialne ściany? Ja tego dungeona w ogóle nie pamiętam. Ja tu pewnie raz w życiu byłem. Czekaj, patrzymy prawo, patrzymy lewo. Nic się nie dzieje, cisza, spokój, pięknie, ładnie. Góra, dół, lewo, prawo, ściana. Halo? <laughs> Pomocy! Będę bić teraz każdą ścianę po kolei. Dobrze, że to nie jest tak jak w Dark Souls 2. Że z każdym atakiem psuję sobie coraz mocniej broń i po kilku atakach w ścianę po prostu nie da się używać już broni. Nie pierdalaj. Przestańcie to robić. Tu? Nie. Tu? Nie. Gdzieś tutaj dalej jeszcze? Nie. Tu żadnego zakrętu nie ma. Tutaj też nie. Tu jakieś kurwa żygi lecą. Au. Tutaj też nic nie widzę. Ani tu nic nie widać. Nie? Czy może gdzieś tu na samym środku jest ta dźwignia? Też nie. Poczekaj. Czy tu może w ogóle nie trzeba dźwigni? Trzeba dźwignię. Już chciałem powiedzieć, że się okaże tak jak w tamtym tym. Jest dziura. Może to jest niewidzialne. O kurwa. <laughs> O, na farcie. Znaczy na farcie. Po tym jak jebnąłem 15 innych ścian, nie? No, czego tu się mogę spodziewać jako bossa? Jak ja mam summon? Zobaczymy jeszcze raz tego pana, jak sobie poradzi z normalnym bossem. A nie, przecież on nic nie będzie robił. A nie, robi, rusza się. Jest odbugowany. Okej, nie strzelisz we mnie, gnoju. Okej, on ma damage. Au. Uff. Stop! Stop! Rolowałem się. Kurwa, korzeń nie mogłem wyjść. Okej. Zrozumiano. Nawet jakby mnie nie zabił samym damage'em, nabijał ten czarny coś, tą klątwę. Czemu przegrywasz? A wiesz co, nudzi mi się. Stwierdziłem, że sobie poumieram troszkę. Kurwa. Zacznij być zwycięzcą, właśnie.
Ej, Nochneka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
I forgot. Nie dodałem śmierci. Jestem zwycięzcą, dokładnie tak. Ja mam na drugie imię zwycięzca, stary. Czy patrzyłem wczoraj na Discordzie, to mi pisałeś? Nie widziałem, co mi... Nie pisałeś mi chyba nic, tylko memy wysyłałeś. Albo widziałem? Nie pamiętam. Przestań się opierdalać i skop mu dupę. Dobra, tak zrobimy. Kurwa, dzięki za motywację, panowie. <laughs> Czekaj, jeszcze jeden buff. I jeszcze jeden buff. Musimy iść, kurwa, po te pieprzone krewetki. Zapominam o nich. Dobra. I jeszcze to. Wysłałem gifa, co tam pisze, idę srać. A to nie... A, to widziałem, ale on jest ten. Jeśli chodzi ci o to, żeby zrobić z niego emotkę, to on jest za duży. Bo jak będzie pomniejszony, to nie będzie na nim nic widać. Dobrze. Niech on zmieni agro na mojego kolegę, tak? A ja w tym czasie ponapierdalam piorunami. Powiedziałem na kolegę. Wypierdalaj. Bij kolegę. Bij kolegę. Okej, kolega się odpala. Ej, ten koleś ma dużo HP generalnie. Ała. Ała. I trochę mnie to, szczerze mówiąc, schizuje. Ale ten summon jest naprawdę tanki. O kurwa. Zmiana oświetlenia, okej. Bałem się, że to będzie picie. Powiedziałem, że jest tanki i dostał w pizdę, nie? Najgorsze jest to, że ja nawet normalnie nie potrafię się bić z tymi cieniami. Bo one są zajebiście kurwa szybkie. I się teleportują. Miałem nadzieję, że to jest koniec kombosa. Guess what? To nie był koniec kombosa. I jeszcze ostatni, okej.
Okej, czyli nie warto po jego ataku więcej niż jednego swojego ataku wykonywać. O, nie, nie, nie łap mnie. Okej. To jest stun generalnie. Jak to zielone we mnie trafi, to mnie złapie w miejscu i nie będę mógł nic zrobić. No. I trzy. Okej. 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 Dobra, jak... W sumie on ma trzy ataki, jak teraz dopiero pomyślałem. Kindred of Rot Ashes. A, to brzmi dobrze. To brzmi dobrze. Bo oni mają dość dobry atak dystansowy. Jestem ciekaw, jak mocno on będzie bić ten. To będzie długi, długi run, to będzie długi run. To będzie bardzo długi run. Byś włączył gifa. Aha, jakbyś poszedł do kibelka, tak, to czytałem, rzeczywiście. Ale już zapomniałem, jak on wyglądał nawet. Dobrze, ten pan umarł. Kolejne bossy, co mnie tam czeka? W sumie na samym środku prawie, że jest właśnie jeden fajny, jeden fajny boss. Tu jest Evergaol, a gdzieś tutaj jest takie wejście, chyba stąd musimy, do takiego dungeona, o którym bardzo mało osób wie generalnie, bo jego jest dość ciężko znaleźć samemu. Większość ludzi, którzy o nim wiedzą, to znaleźli to w internecie gdzieś, albo podczas innego streama, albo na YouTubie, albo coś tam, bo on jest dość ciężki do znalezienia. Zaraz tam pójdziemy i wam pokażę, o czym mówię. Kotacko wyjebał? Pięknie wyjebał. Aha, oświetlenia, dobra. Zielony plus żółty, dobra. Tylko że żółty nie jest taki żółty, jest bardziej pomarańczowy. Więc jak ci się nie będzie podobać, to możesz zmienić. Chociaż no, z zielonym akurat wygląda jak żółty rzeczywiście. Bo te kolory się jako tako dopełniają. Więc jest spoko. Bo jak zrobiliśmy chyba, czym to było? Żółty z białym chyba, tak? To to wyglądało, że żółty wygląda jak zielony. Coś jeszcze? Dobra, pójdziemy do tego dungeona. Ja za każdym razem mówię, kurwa, mam zrobić te pierdolone krewetki i ciągle o nich zapominam za każdym razem. Bo mam jeszcze 13 innych rzeczy zawsze do zrobienia. 6000 punktów mam, niedługo 1 milion będzie. <laughs> Znaczy wiesz, jak chcesz mieć milion punktów, to musisz przestać przepierdalać pieniądze na zabijanie mnie. Chociaż ty w sumie akurat chyba aż tak dużo nie wydajesz czy na picie, czy na te rzeczy, nie? Ja się najbardziej boję Uzywa, bo Uzyw w ogóle nie wykorzystuje punktów. I on w pewnym momencie powie, mordo, mam tyle punktów, że mogę ci zabić 8 razy. Wiem, <laughs> do miliona bardzo mocno. Czekaj, gdzie był ten dungeon? Bo na niego się doskakuje... A, tam, dobra. Po korzeniach wystających właśnie. I teoretycznie na jego końcu zazwyczaj bez moda Jest bardzo fajny amulet. O Jezu, nie tędy, po tych drewnach. Który daje plus 10 albo 20% run dodatkowych, nie? Więc on jest idealny do farmienia. Więc jestem ciekaw, czy on będzie zmieniony i jeśli tak, to jak? O kurwa, w tym modzie. <laughs> Tak, i to jest wejście do tego dungeona, jedne, jedyne wejście, jakie tu jest. Więc o ile nie masz duszy, kurwa, podróżnika i nie eksplorujesz każdego pieprzonego zakamarka, to tego miejsca prawdopodobnie nie znajdziesz. Bo tu trzeba się trochę poskakać i pomyśleć, że to tu w ogóle może być. Na monsterka, o proszę. Ostatnio ten właśnie, jak Monstera wygrał gościu jeden widz, to specjalnie dla niego jeszcze narysowałem mu obrazek na tym monsterku. Generalnie był to obrazek namalowany markerem czarnym na złotym monsterze w kształcie kutasa. <laughs> A chyba kutas i XD narysowane, napisane. O nie. Poczekaj, wyjdź. Jak zmienię broń, to nie będę mógł... Dobra, zrobimy inaczej. Żeby nie zmieniać broni, załóżmy po prostu te bolusy na rękę. Bo nie chce mi się broni zmieniać, żeby się bufować po raz kolejny i będziemy rolować się w tym na chama, jak będzie trzeba. Czemu tu jest to? Ja stąd przyszedłem? Nie, nie przyszedłem stąd. I did not. Dobra, o ja pierdolę. Ała, no nie, jeszcze ci kolesie. O nie. Halo. Fuck off. Zeżryj bolusa. Ej, to mnie nie boli jakoś mocno. Ja bym narysował balony z kutasem. Będzie sobie stał <laughs> kolekcjonersko w takim razie. Czy opłaca mi się do jaskini schodzić? Tak, no bo tu jest... Znaczy, po pierwsze opłaca mi się, bo chcę zrobić wszystkie dungeony, żeby jak najwięcej luta mieć do wyboru na trudniejsze bossy. A po drugie, no... Ała. Frozen... O, to już druga. A po drugie, no jest tutaj amulet, który daje plus 20% do zbieranych runów. A jeśli jest zmieniony, a na bank jest zmieniony, bo w tym modzie są wszystkie itemy zmienione praktycznie, wszystkie... Ała, ała. Okej, ten Scarlet Rot już boli mocno. O ja pierdolę, jeszcze Madness. To zakładam, że ten talizman będzie robił jakieś inne dodatkowe fajne rzeczy, które nie wiem jakie będą, a mogą mi się dość mocno przydać. Kurwa mać, jakie to było combo. Poison, Rot, Madness i jeszcze do mnie trzy osoby strzelają. Bo jest w grze generalnie wiele takich amuletów w normalnej, które mają dość niszowe zastosowania, które są takie raczej niezbyt przydatne podczas walki, a w tym modzie są dość mocno zmienione wszystkie amulety. Dlatego Dlatego na przykład amulet, który normalnie w grze zmniejsza ci tylko damage od upadków. Jest bardzo sytuacyjny, w ogóle się nie przydaje w walce praktycznie. To w tym modzie na przykład zmniejsza ci damage właśnie od upadków, plus daje ci 25 dexa. A to jest już duża różnica, nie? Więc no. Wszystkie amulety są zbufowane tak naprawdę. Niektóre bardziej, niektóre mniej, ale każdy jest dobry w jakiś sposób. Dobra. Ja poszedłem wtedy w lewo, więc teraz pójdziemy w prawo? Nie, w prawo się nie da nawet. Okej. Halo, śmierdzę. Ała. Unspur Rapier. Tutaj jest Unspur Rapier. Ciekawe. Bardzo fajny rapier, tak przy okazji. Zapalmy światło. Czyli ja muszę koło tych pieprzonych gówniaków przejść. Dobrze. Od razu się wyjebał. Regeneracja mnie kieruje po prostu. Przez to dobra. I zanim tam wejdę na chama po prostu, to się... O Jezusie, kurwa Maryjo. Rozejrzymy się na boki. I spróbuję ich może powybijać piorunami. Jeśli się uda. Czy pokażę, jak działają tęczowe ledy? Po dungeonie mi przypomnij, dobra? Chyba że się na bossie wyjebie, to po bossie. Po pierwszej wyjebce mi przypomnij. No ała. Ten się już obudził, skurwol. Aha. Aha, aha. A właśnie.
Patryk, a co tam się z tobą dzieje?
Śmierci nie dodałem.
Skąd to
Co tu do mnie strzelał? Ty kurwio, ta? I ty. Okej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mógłbym to skipnąć na chama po prostu, ale tu jest 1 400 000 run. Ja nie chcę tego stracić. To jest ze 3-4 levele na ten moment, ale to jest zawsze coś. Są jakieś inne itemy dające więcej run oprócz talizmanu z tej jaskini i złotych stópek? Chyba nie. Właśnie chyba stópki plus talizman to jest maksimum bonusu, jaki możesz uzyskać. Dobra, mamy to. Wyłączmy sobie bolusy. Znaczy to. Summon. Kurde, mogłem tego wzmocnić. To spróbujemy coś innego. Nie pamiętam, jaki tu jest boss. I marionetki też mogę sobie wzmocnić. Weźmy tych trzech. Chyba jeszcze ich nigdy nie przyzywałem, nie? Albo raz na samym początku gry, tak mi się wydaje. No bo oni są zamiast wilków, więc pewnie ich przyzywałem. A, Clean Right. Night. Ale tylko jeden. Wydaje mi się, że nie powinien być jakimś... No nie, nawet damage'u nie robi. Okej. O, okej, jest drugi. Ciągle, ciągle mu przebijamy ten posturę, on nie wie, co się dzieje. Nie! Dobra, spokojnie. Damage'u dużo nie zrobił. Byleby zabić chociaż jednego, zanim moje chłopy umrą.
Spamuję go po prostu. Bo jeśli ta walka zamieni się w 2v1, to będzie źle. Dobra, jeden umarł. I jesteśmy w domu. Mogę mu zrobić kontrę? Nie mogę. No przestań tak się ruszać, kurwiu. Ała. Okej, on w ogóle nie boli. W ogóle nie boli. Jeszcze z tym całym... O Jezu. Z tym całym regenem, jaki ja mam, to to w ogóle jest... Aha, to jeszcze nabija Scarlet Rot, okej. To za późno zobaczyłem troszeczkę. I tak mnie trafił. Dobra, żebym nie zgridował tego za mocno. Za każdym razem jak się odsuwa... A, to ma taki tracking piękny, tak? Zawraca po prostu. Chyba muszę po prostu... O ja pierdolę. No nie da się tego ominąć, kurwa. Trzeba go zajebać szybko po prostu. Dobra, wyłącz ten, kurwa. Co przerolowałem, to i tak, kurwa, dostałem z powrotem na plecy, bo zawróciło, no.